Zbawienie poza Kościołem. Czy można być zbawionym bez wiary? To jedno z najbardziej intrygujących i kontrowersyjnych pytań teologicznych. Czy zbawienie jest możliwe poza Kościołem? Czy ludzie innych religii, a nawet ateiści, mają szansę na życie wieczne? Kościół katolicki a zbawienie. W przeszłości dominowało przekonanie, że poza Kościołem nie ma zbawienia. Extra ecclesiam nulla salus. Tę zasadę sformułował święty Cyprian z Kartaginy w trzecim wieku, a później podtrzymywało ją wiele soborów. Oznaczało to, że tylko ci, którzy należą do Kościoła katolickiego, mogą osiągnąć zbawienie. Jednak wraz z rozwojem teologii i głębszym zrozumieniem Bożego miłosierdzia, Kościół zaczął podkreślać, że Bóg nie jest ograniczony widzialnymi granicami Kościoła. Sobór Watykański drugi i nowe spojrzenie. Sobór Watykański drugi, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, wprowadził ważne zmiany w podejściu do zbawienia. W Konstytucji Lumen Gentium numer szesnaście Kościół uznał, że ludzie, którzy nie znają Chrystusa, ale żyją zgodnie z sumieniem i poszukują prawdy, mogą być zbawieni. Inne religie zawierają ziarna prawdy i mogą prowadzić do Boga, choć pełnia zbawienia jest w Chrystusie. Nawet ateiści, jeśli żyją zgodnie z sumieniem i poszukują dobra, mogą być objęci Bożym miłosierdziem. Czy wiara jest konieczna do zbawienia? Jezus powiedział: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Jednak Bóg nie skazuje automatycznie na potępienie tych, którzy Go nie znają lub nie wierzą z powodu okoliczności niezależnych od nich. Teologia mówi o chrzcie pragnienia. Jeśli ktoś pragnąłby przyjąć wiarę, gdyby ją poznał, Bóg może mu to poczytać za zasługę. Święty Tomasz z Akwinu pisał, że Bóg działa w duszach na sposoby, których my nie zawsze rozumiemy. Czy każdy będzie zbawiony? Niektórzy teolodzy, jak Hans Urs von Balthasar, twierdzili, że możemy mieć nadzieję, że wszyscy ludzie będą zbawieni, ale nie możemy tego przyjąć jako pewnik. Jezus wielokrotnie mówił o konieczności nawrócenia i ostrzegał przed piekłem. Podsumowanie. Kościół naucza, że pełnia zbawienia jest w Chrystusie i Kościele. Ludzie innych religii mogą być zbawieni, jeśli żyją według sumienia. Bóg ocenia serce człowieka, a nie tylko jego przynależność religijną. A ty co o tym myślisz? Czy zbawienie poza Kościołem jest możliwe?